Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami w dniu kolejnym, słuchajcie, i dzisiaj przychodzę do Was z recenzją książek. Książek mówię, ponieważ są to dwie części, Cymanowski Młyn oraz Cymanowski Chłód. Zacznijmy od pierwszej części, Cymanowski Młyn i Magdalena Witkiewicz, Stefan Darda. Słuchajcie, książki Magdaleny Witkiewicz ja znam, bardzo lubię, już nie jedną z tego co pamiętam czytałam. Pióro ma świetne i ja zawsze chwalę książki tej autorki, bo naprawdę czyta się je świetnie. Drugiego autora tejże książki, tychże książek, Stefana Dardy, nie znam, ale muszę Wam powiedzieć, nie wiem kto jaką ma tutaj rolę, wiecie, w sensie ile wniósł do książki, ale obie książki są rewelacyjne. Ale nie mówmy o obu, tylko powiedzmy najpierw może o pierwszej części. Słuchajcie, tak, małżeństwo, ja się będę troszeczkę też posiłkowała tyłem, ponieważ już jakiś czas temu je przeczytałam, a po prostu z recenzją przychodzę dużo, dużo później. Małżeństwo, słuchajcie, Moniki Macieja przechodzi głęboki kryzys. W prezencie dostają taki voucher na pobyt właśnie w pensjonacie, z dala od ludzi, z dala od cywilizacji, gdzie okazuje się, że są problemy z internetem, z siecią, z połączeniem w ogóle jakąkolwiek. Do sklepu gdzieś tam też jest dosyć daleko, słuchajcie, i oni nie wiedzą, kto im sprezentował ten właśnie bon, kto sprezentował tę przesyłkę. Maciej obwinia rodziców Moniki, Monika obwinia rodziców Macieja. W gruncie rzeczy mogę zdradzić, że to akurat nie oni będą darczyńcami tego wypadu, słuchajcie. Z pozoru niewinny wyjazd okazuje się no, bardzo, bardzo interesujący. Na samym początku faktycznie ta radość z tego, że są we dwójkę, są razem, jest piękna. Spędzają romantyczne chwile, próbują, wiecie, nadrobić to, czego nie było w momencie, kiedy każdy był zagoniony, kiedy każdy gnał do swojej pracy, był zajęty swoją pracą, swoimi obowiązkami, a w domu, można powiedzieć, po prostu się mijali. Niestety całą tą sielankę przerywa wyjazd Macieja, niby w sprawach służbowych. Poniekąd tak, ale nie tak do końca, słuchajcie. No i tutaj Monika zostaje sama w Cymanowskim Młynie i zaczynają się dziać cuda. Poznaje syna właściciela, który Po jakimś czasie przypomina jej byłego, zmarłego męża, słuchajcie. Te same gesty, te same ruchy, ten sam, powiedzmy, ton czy zwrot do Moniki przypomina jej właśnie męża. Akcja, słuchajcie, która tutaj się dzieje, naprawdę, naprawdę wciąga i chce się czytać. Ja uwielbiam takie książki. Naprawdę to jest coś pięknego, jak czytasz i chcesz chłonąć jeszcze dalej, a nie kończysz na jednym rozdziale i koniec. Słuchajcie, po jakimś czasie wraca mąż Moniki do Cymanowskiego młyna. Słuchajcie, Monika żałuje pewnych sytuacji, które się wydarzyły pod nieobecność męża, ale mąż po powrocie stara się gdzieś tą żonę znowu jak gdyby nie odzyskać, tylko wiecie, sprawić, żeby znowu była między nimi czułość, żeby znowu zapałali jak gdyby do siebie miłością. Momentami powiem Wam, czytając tę książkę, jak pewnie większość osób oglądających mnie wie, mieszkam między dwoma cmentarzami. I czytając tę książkę, momentami miałam ciarki, bo są tutaj takie sytuacje właśnie z jakimiś duchami, z osobami zmarłymi. I muszę powiedzieć, że tak chwilami była taka nutka grozy, ale było to coś takiego, co chciało się właśnie dalej czytać. Ja za dużo też nie chcę Wam zdradzać, bo jakbym za dużo powiedziała, co dzieje się w danej książce, to tak naprawdę powiedziałabym Wam wszystko. Chociaż można by było o obu książkach mówić godzinami naprawdę, ale też nie chcę Wam, tak jak mówię, zdradzać i mówić wszystkiego, bo książki są, podkreślę raz jeszcze, warte przeczytania, a tak swoją drogą ja jeszcze nie oceniłam, więc zrobię w tym momencie to i dam 5 na 5. Jakbym mogła, to bym dała dużo więcej, bo naprawdę warte są przeczytania książki. Ja, jak wiecie, też długo nie zabierałam się, ponieważ miałam tylko pierwszą część Cymanowskiego Chłodu, nie miałam i długo nie mogłam też go znaleźć na Skupshopie. Jak był, wrzucałam do koszyka, ale że miałam za mało pozycji, żeby, wiecie, kupować. Mówię, a dobra, jeszcze coś dorzucę. Jak później chciałam coś dorzucić, okazywało się, tego chłodu już nie było. No i tak no, kilka miesięcy dobrych, jak nie więcej, zaszło mi na dokupieniu tej drugiej części, ale mówię, jak mam dwie części, to trzeba zacząć czytać. Także słuchajcie, po wszystkim wracają, słuchajcie, do do Warszawy z powrotem do domu. Zapowietrzyłam się. Wracają do domu. W ogóle okazało się, słuchajcie, że ich ciocia jest właśnie osobą, która im podarowała wyjazd do tego pensjonatu, ponieważ chciała właśnie sprawić, żeby oni się jak gdyby na nowo zeszli, zakochali w sobie, a nie tylko oddalali od siebie. Ciocia przyjeżdża również do pensjonatu, żeby właśnie zobaczyć, co im sprezentowała, co było wokół. W ogóle ciocia wygrała to w jakimś konkursie i zakochała się we właścicielu pensjonatu. Między nimi wywiązała się piękna relacja. W międzyczasie Monika zaszła w ciążę. Owa ciocia planowała ślub z panem Zawiślakiem, właśnie właścicielem tegoże cudownego pensjonatu. W międzyczasie dzieją się znowu różne rzeczy. Przyjeżdża wnuczka bądź prawnuczka właściciela całej tej ziemi, którą Zawiślak odkupił. Rzekomo znajdują się tam skarby, słuchajcie, i cuda niewidy. I chciałaby to odzyskać. Momentami leje się krew, momentami jest niebezpiecznie, momentami jest romantycznie, momentami jest taka chwila grozy, taka wiecie, taka typowo taka cmentarna, taki powiew takiego, no ja nie wiem, jak mam to Wam powiedzieć, ale słuchajcie, historie w obu książkach są tak piękne i naprawdę bardzo cieszę się, że miałam okazję przeczytać obie części, bo obie sprawiły, że obie pokazują tak naprawdę, komu możemy zaufać, na kim możemy polegać i że nie należy bać się osób zmarłych, jeżeli ktoś gdzieś nam się, wiecie, czy przyśni, czy gdzieś, nie wiem, będzie nam się wydawało, że kogoś widzimy, albo pomyślimy, że ten ktoś daje nam znaki, że nie należy się takich osób bać. Zresztą dużo osób mnie też pyta, na przykład mieszkając przy cmentarzu, czy się nie boję. Zawsze odpowiadam, że należy bać się ludzi żywych. Słuchajcie, Swoją drogą możecie dać też znać, czy bylibyście w stanie, czy bylibyście gotowi na to, żeby wyjechać do takiego pensjonatu, gdzie nie ma zasięgu, gdzie Monika najpierw z Maciejem wyjechali, kiedy była, tak wiecie, jeszcze pogoda taka w miarę ładna, ale już tutaj w cynamonowym chłodzie niestety przychodzi zima i jak to mówią, że śnieg zasypie wszystko. Nikt się nie dowie, nawet tu macie napisane i taka też jest prawda, gdzie odcina się wszystko tak naprawdę. Prąd, nie ma zasięgu, telefony nie działają, tak jak mówię, nie ma prądu, więc siedzi się o świeczkach. Jak nie ma się, wiecie, nagromadzonego jedzenia, to człowiek może niestety z głodu umrzeć. Wszystko musi być przemyślane, bo do najbliższego sklepu też jest kawałek drogi. Droga nie zawsze jest bezpieczna. Także możecie dać znać w komentarzu, czy bylibyście gotowi na taki wypad. Mi czasami się coś takiego marzy, żeby wyjechać i staram się gdzieś tam ten telefon, w sensie jak gdzieś wyjeżdżaliśmy, starałam się gdzieś ten telefon odkładać, ale niestety on jest jak gdyby częścią naszą i nawet jeżeli staram się go zminimalizować, użycie jego zminimalizować, to nie zawsze to po prostu wychodzi. Tak to, słuchajcie, bywa, ale obie części naprawdę polecam Wam przeczytać, bo to jest sztos nad sztosami, to są jedne też z lepszych książek, które w tym roku przeczytałam. Swoją drogą jestem ciekawa, jak wypadnie takie podsumowanie moje roczne. Ja nie przeczytałam bardzo dużo książek do tej pory, ale myślę, że jeszcze do końca roku troszeczkę uda się przeczytać. Za chwilę mamy grudzień, więc te świąteczne wejdą na pewno na listę czytelniczą. Dziś swoją drogą będę właśnie wybierała sobie kolejne książki do czytania, bo troszeczkę, jak wiecie, ich mam. Jeżeli ktoś oglądał mój book haul, także możecie też dać znać, czy czytaliście tę serię. Naprawdę ja nie chcę za dużo, tak jak powiedziałam Wam, mówić, bo ja mogłabym opowiedzieć dokładnie wszystko, co tutaj się dzieje, ale jak ja zacznę za dużo mówić, to zdradzę wszystko. Momentami książka owiana tajemnicą, momentami jak gdyby akcja toczy się z grubej rury, powiedziałabym, ale tak jak tutaj jest napisane, że mistrzowskie połączenie powieści obyczajowej, thrillera intryguje nieprzewidywalną fabułą, porywa brawurowymi zwrotami akcji. I tą puentą, słuchajcie, zakończę swoją recenzję książek, które Wam z całego serducha polecam, naprawdę. Życząc Wam wszystkiego dobrego Na ten weekend przede wszystkim dużo zdrówka, uśmiechu, słoneczka, bo za oknem tak średnio. I cóż, możecie dać znać w komentarzu, co Wy czytacie, co Wy polecacie, bo ja też <clears throat> bywa tak, że właśnie jak widzę, że polecacie jakąś książkę, też wrzucam sobie do koszyka, bądź kupuję właśnie taką książkę. Nie każda tematyka jest mi jak gdyby bliska i nie każdą lubię, ale staram się każdą przejrzeć, wyszukać to, co Wy proponujecie, bo już kilka razy też czytałam książki zaproponowane przez Was, bądź przez osoby właśnie, które oglądają mnie na Instagramie, za co bardzo, bardzo dziękuję, bo to jest fajne, wiecie, wspierać się, jeden drugiemu coś poleca. Ja ogólnie jestem taka, że staram się nie kupować nowości, takich stricte nowości, bo no nie oszukujmy się, książki w dzisiejszych czasach są drogie, chociaż moje dziecko powiedziałoby, że nie, ale ja uważam, że są drogie książki i ogólnie ja nie jestem fanką wypożyczania książek, bo ja lubię je mieć na półce. No a troszeczkę tych książek już mamy i widzę, że te półki już gdzieś tam trzeba, wiecie, zmodernizować i zrobić jakieś przemeblowanie, bo no nie mamy po prostu za bardzo miejsca. Ja muszę też zrobić kącik taki mały świąteczny i mam dużo książek na komodzie, ale to może Wam przy innej okazji jakiś pokażę właśnie, jak będę robiła taki kącik, ale to bliżej grudnia. Także ja lubię właśnie książkę mieć, czuć, widzieć ją. I dlatego staram się kupować gdzieś na jakichś promocjach, czasami po prostu grubo, grubo po premierze kupuję książki. Mi to osobiście nie przeszkadza, że ja przeczytam książkę, nie wiem, rok po premierze, czy 2 lata po premierze. Nie, bo książka będzie tak samo świetna, jeżeli autor, którego lubię, napisze taką książkę, to dla mnie nie ma znaczenia. Wiadomo, fajnie by było przeczytać i być tym pierwszym, który zrecenzuje, ale dla mnie naprawdę nie ma znaczenia, czy ja to zrecenzuję teraz, jak jest nówka, książka nieśmigana, że tak powiem, czy nie wiem, po roku czasu. Także nie przedłużając, jeszcze raz wszystkiego dobrego dla Was i my widzimy się w kolejnym filmiku. Pozdrawiam, papa.